Naukowcy pracujący w takich miejscach jak to, w Planetarium Śląskim Parku Nauki, bardzo często w ciągach skomplikowanych danych są w stanie dostrzec to, czego nie widzą inni. Ale tę umiejętność posiadają również artyści. I właśnie artysta będzie gościem dzisiejszych kosmicznych rozmów. Spotkam się już za chwilę z Arkadiuszem Golą, fotografikiem, fotoreporterem, który od kilkudziesięciu lat fotografuje i dokumentuje śląską rzeczywistość, tak, aby pozostała z nami na zawsze. Ja bardzo często w kosmicznych rozmowach używam tego cytatu, że Śląsk dla ludzi z zewnątrz jest jak niewidoczna z ziemi strona Księżyca. Że tylko wtajemniczeni go potrafią poznać, zobaczyć. I tak jak Księżyc to jest pozornie niewidoczna strona Księżyca, bo przecież ona istnieje. Wydaje mi się, że twoje zdjęcia, Arek, pokazują tę stronę, której często nie widzimy, czasem nie chcemy zobaczyć. Zgodzisz się ze mną?
Tak, zgodzę się, dlatego że właśnie do tego dążę w fotografii. Jestem zdeterminowany, żeby właśnie pokazywać rzeczy, których nie widać, chodząc po ulicy. I nie polega to tylko i wyłącznie na fotografowaniu pejzaży, hałd czy jakichś zaułków, ale wręcz można powiedzieć tak bardziej też ekstremalnie, czyli na przykład mam taki cykl Druga strona cegły. Interesowało mnie to, jak ludzie żyją w dzielnicach robotniczych, w tych familokach, ale jak żyją od środka.
To jest ciekawe, bo <clears throat> oglądałem te zdjęcia wczoraj i pokazałem je mojej żonie, która dużą część swojego życia spędziła w familoku i ona mówi, no tak, tak, dokładnie tak to wygląda. Piece na węgiel, wersalka, która stoi. Taką szafkę miałam w domu pokrytą. To nie są żadne rzeczy, które są nie z tej ziemi. Pokazuje życie.
Tak, dla ludzi, którzy mieszkali w takich miejscach, w takich dzielnicach spędzali dzieciństwo, tak, to są po prostu normalne, wręcz banalne historie. Natomiast mam tą świadomość, że te zdjęcia powinny żyć troszkę dłużej niż parę lat i lubię robić zdjęcia z myśleniem o perspektywie czasu. Czyli im dalej, tym więcej informacji, tym większa ciekawość widza. Im dalej, im dłużej te zdjęcia istnieją, to jakby to powiedzieć, odsłaniają historie, do których już nie da się czasami powrócić. I to mam na uwadze, fotografując i wybierając takie tematy.
Na przykład twój cykl Inni nie obcy, czyli o Romach, których fotografujesz właściwie od początku swojej kariery i niektóre dorosłe osoby na twoich zdjęciach fotografowałeś jeszcze, kiedy były dziećmi.
Tak, teraz to już ostatnio się śmialiśmy, że to już trzecie pokolenie. Teraz oni dosyć szybko, jakby to powiedzieć, zawierają związki małżeńskie i mają dzieci.
I tak się to dzieje. To znaczy, jeżeli chodzi o cykl romski, to wyszło to po prostu naturalnie. To znaczy, gdybyśmy tak, myślę, że każdy z nas cofnęli się troszkę pamięcią wstecz, to gdzieś tam na różnych etapach naszego życia przewijali się mniej lub bardziej, ale Romowie.
To prawda.
Mijaliśmy ich na ulicach, czasami mieliśmy jakiś bliski kontakt, nie wiem, na naszym podwórku, czy w sąsiedniej dzielnicy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ja akurat bardziej uważnie przyglądam się temu środowisku i stąd właśnie dosyć bogaty zbiór fotografii romskiej.
Wróćmy jeszcze na chwilę do twoich zdjęć Śląska. Niektóre serie są wręcz ekstremalne. Dla mnie taką serią jest seria zdjęć wykonanych z wyburzanej dzielnicy, kiedy powstawała drogowa trasa średnicowa, gdzie pokazujesz no właściwie patologię.
Ja bym tego tak nie nazwał.
No nie, tam są mężczyźni pijący wódkę na...
Ale spotykasz się ze znajomymi, to czasami odkręcasz butelkę, nie? No ja tak. Ja tak i ja uważam, że to jest normalny, fajny rytuał.
Ale jest człowiek na nartach latem stojący.
Tak, bo on wynosił te narty z mieszkania, które mieli zburzyć. Ale chłopcy mieli poczucie humoru i bawili się. Natomiast, ale też się pobili na moich zdjęciach na przykład. Ja bardziej słowa patologia używam do tego, co czasami widzę w hipermarketach, jak są, nie wiem, jakieś te dziwne czarne czwartki czy coś takiego.
Aha.
To dla mnie to jest bardziej patologia niż to, co się dzieje w familokach.
Zgodzę się, zgodzę się.
<laughs> Ale wracając do tego cyklu,
Tam było niebezpiecznie, to przecież widać z tych zdjęć.
nie, tam nie było, nie, absolutnie nie.
Jest jedno zdjęcie, na którym twój bohater chyba się zamierza wręcz na ciebie.
Tak, i to był żart. I to był żart. Ja wcześniej, oni mnie znali wcześniej. Akurat mówimy o tej fotografii.
Tak.
Pokażemy ją akurat w tle, jak będę o tym mówił. No to ja tą dzielnicę, wracając do początku, zacząłem fotografować wtedy, kiedy się zorientowałem, że ona przestanie istnieć. To znaczy ta dzielnica, tak, to karmańskie w Rudzie Śląskiej, ja w ogóle urodziłem się w Rudzie Śląskiej i dla mnie to karmańskie było, jest i myślałem, że będzie, ale po jakimś czasie okazało się, że nie będzie, bo wyburzają to i będzie tam budowana drogowa trasa średnicowa. Jak się zorientowałem, że to już jest ten etap, kiedy tam murują okna i już tych ludzi wyprowadzają, pomyślałem sobie, że warto byłoby przynajmniej na paru zdjęciach zachować jakiś klimat tej dzielnicy. Tam Kutz kręcił swoje trylogie, no i żal mi było po prostu tego miejsca. Codziennie jeżdżąc tam autobusem czy samochodem mijałem to i jakoś w moim sercu była mocno. No i wysiadłem z auta, poszedłem zrobić zdjęcia. Od razu oczywiście ludzie mnie zaczęli dochodzić do mnie, pytać, co ja tu robię, po co i tak dalej, i tak dalej. Rozmawiałem z nimi, a że płynnie posługuję się mową śląską, to nie było problemu, żebyśmy się od razu polubili.
Później to polubienie ewoluowało w takie jakieś drobne przyjaźnie. Chcieli, żebym im zrobił zdjęcia na pamiątkę, bo mieli świadomość, że dziadek tu mieszkał, ojciec, teraz ja tu mieszkam, ale ja już tu nie będę mieszkał, bo się muszę wyprowadzić. To może by mi pan zrobił zdjęcie z moją żoną i tak dalej. I robiłem te zdjęcia. Ja tam dużo zdjęć zrobiłem pamiątkowych dla nich. Przynosiłem im te zdjęcia. I później wynikały takie różne fajne sytuacje, gdzie przyjeżdżałem tam, kiedy chciałem. Ja to w sumie fotografowałem przez pół roku, ale tak dosyć intensywnie. No i właśnie przyjeżdżam kiedyś tam jakimś popołudniem i widzę, że tam chłopcy siedzą i piją piwo w krzakach. I jakoś tak wiatr wiał i słyszałem, co mówili, już dochodząc do nich z daleka. I jeden mówi do drugiego: patrz, Arek idzie, założa się, że mu nie ciulniesz. A ten drugi mówi: no to się zakładamy, ciulna mu. Dobra, założyli się tam o piwo i ten jeden wziął patyk i idzie w moją stronę, nie? I zamachnął się. Ja mu w tym momencie zrobiłem zdjęcie, ale to była tak, ale to była taka sytuacja śmieszna, można powiedzieć, nie? Oni się po prostu założyli, że ten jeden mi jednak przypierniczy. No oczywiście mnie nie uderzył, tylko że taka historia i z tego wyszło takie zdjęcie.
Twoje zdjęcia pokazują, jak bardzo wielowymiarowy jest Śląsk. Z jednej strony oblicze tego regionu się zmieniło. Jesteśmy tego dowodem. Praca nasza dziennikarska też się zmieniła, te technologie, które weszły. A z drugiej strony wciąż znajdujesz miejsca tego takiego tradycyjnego Śląska. Niekoniecznie Nikisz, niekoniecznie te miejsca, które odwiedzają turyści.
Absolutnie tak. To znaczy te miejsca właśnie, które odwiedzają turyści, one już w jakiś sposób się aż tak zmieniły. Na przykład taki Nikisz. Urok ma niewątpliwy, ale Nikisz dobrze mi się fotografowało 20 lat temu. Kiedy tam jeszcze odwiedzałem tych takich pierwszych mieszkańców Nikisza w domach właśnie. Ten cykl robiłem dla Muzeum Historii Katowic. Fotografowałem mieszkania rdzennych mieszkańców Nikisza. Oni tam zbierali wspomnienia o nich. To mi się dobrze fotografowało. Dzisiaj patrzę na ten Nikisz już inaczej, ale bardziej poświęcam swój czas na fotografowanie miejsc, do których jednak jeszcze nikt nie przychodzi z aparatem fotograficznym, czy żadne wycieczki się tam nie pojawiają. Wiele jest takich miejsc na Śląsku. Wiele jest miejsc zapomnianych z jednej strony, albo można powiedzieć, że jeszcze nieodkrytych.
Na przykład?
Na przykład taka dzielnica, moim zdaniem równie urocza jak Nikisz, a może nawet i lepsza, Zandka w Zabrzu. To są kapitalna architektura, mur pruski, każdy dom inaczej zbudowany, fenomenalna architektura czekająca na swoje odkrycie.
A czy Arek Gola kiedyś będzie fotografował Śląsk ultranowoczesny?
Zrobiłem taki cykl. Tak, tak, zrobiłem taki cykl.
Zrobiłeś taki cykl.
Nazwałem go Szczyt. Ja go pokazywałem na kilku wystawach, w sumie w Czechach dopiero i na Słowacji go pokazałem raz. U nas go nie pokazywałem, nawet nie mam go na swojej stronie internetowej. Zrobiłem taki cykl pokazujący te nowe przedsiębiorstwa, nowe technologie. Tam część zdjęć powstało podczas Kongresu Ekonomicznego, gdzie ten ultranowoczesny Śląsk się przewija w różnych konfiguracjach. Muszę powiedzieć, że podszedłem do tego dosyć krytycznie, ale to jest moje spojrzenie i moja świadomość.
To przenieśmy się na chwilę do Czech. Jesteś doktorem, wykładasz na Uniwersytecie Śląskim w Opawie. Chciałem Cię zapytać o młodzież, bo wyszkolenie człowieka, który by kiedyś obsługiwał taką aparaturę, trwało około roku. Krócej robi się licencję pilota. Czy fotograf długo się uczy swojego fachu? Gdybyś porównał to z tym, jak ty się uczyłeś długo, a jak łapie to teraz młodzież?
Znaczy, ja mam takie poczucie, że w mojej opinii fotografii za bardzo nie można nauczyć, bo tak, nie da się nauczyć emocji, czucia i odczuwania przede wszystkim. A na tym polega dzisiaj ta fotografia, o której dyskutujemy w Instytucie Fotografii Twórczej Uniwersytetu Śląskiego.
Czyli można ją wyuczyć, a nie nauczyć.
Nie, można się nawzajem mobilizować, inspirować i można się wymieniać doświadczeniami, które nas gdzieś są w stanie zaprowadzić. A może i nie. Można pokusić się o to, żeby spróbować eksperymentu w fotografii. Na 10 eksperymentów umówmy się, że 8 nie wychodzi, ale to nie szkodzi. Studenci, którzy eksperymentują mimo wszystko, i tak u mnie mają punkty. Obojętnie, czy to wyjdzie, czy nie. Natomiast właśnie namawiam studentów do eksperymentu. Namawiam ich do tego, żeby robić fotografię mniej oczami, a bardziej emocjami, intuicją. Dzisiaj fotografia, która wykracza poza to takie typowo obrazkowe rozumienie tego medium, to jest medium współodczuwania. Przykładem jest Katarzyna Ewa Żak, która wygrała w tym roku Grand Press Photo. To jest właśnie moja studentka, którą namówiłem na tego typu autoportret w kwestii współodczuwania. Ona sfotografowała sama siebie w momencie ekstremalnym, bardzo trudnym momencie jej życia. I zastanawiała się, jak to zrobić. Rozmawialiśmy o tym.
Odważyła się, zrobiła kapitalne fotografie, które można właśnie współodczuwać i dlatego dostała nagrodę.
Niesamowite. Myślę o różnych eksperymentach. Myśmy w Planetarium mieli kiedyś taką dość ciekawą wystawę, połączenie rysunków gwiazd na kliszach, na których były sfotografowane, na kliszach rentgenowskich, na których były sfotografowane organy. I połączenie tego, jak bardzo wszechświat jest podobny do tego, co my mamy w sobie. I w ogóle astrofotografia to jest taka dziedzina, która rozwija się w niesamowitą stronę. I tutaj akurat technologie bardzo pomogły, a jednocześnie technologie odebrały pracę bardzo wielu zawodom, takim jak mój, czyli lektora. Odbiera w każdym razie sztuczna inteligencja. No i odbiera chyba pracę fotoreporterom. Ta profesja się bardzo różni od czasów, kiedy zaczynałeś w Dzienniku Zachodnim na początku, czy w połowie lat 90., bo wcześniej w Głosie Zabrza.
Ja fotoreporterem takim etatowym, można powiedzieć, byłem przez 28 lat w Dzienniku Zachodnim, a wcześniej jeszcze, tak jak mówiłeś, w Głosie Zabrza. W każdym bądź razie dzisiaj to już wygląda zupełnie inaczej. Kiedyś wysyłano nas na materiały, których nikt przed nami nie mógł dostarczyć do redakcji. Dzisiaj wygląda to w taki sposób, że czasami nawet nie ma sensu wsiadać do samochodu i jechać na jakiś pożar czy jakieś wydarzenie, dlatego że ktoś, kto zajmuje się netem w redakcji, jest wydawcą tej strony internetowej, przede wszystkim przeszukuje Facebooka czy inne social media w danym obszarze i wyciąga zdjęcia, które zrobili przechodnie komórkami.
Ktoś już to sfotografował.
I oni byli pierwsi oczywiście. Oni fotografowali, jak jeszcze się paliło. Co z tego, że ja pojadę na pożar i zrobię już dogaszającą akcję strażaków, kiedy w sieci krążą zdjęcia, kiedy ten ogień był najbardziej ekstremalny, prawda?
Przypomina mi się takie powiedzenie, to któryś ze znanych fotografików powiedział, że najlepszy aparat fotograficzny to jest ten, który masz przy sobie.
Zawsze.
I najlepszym <laughs> fotoreporterem jest ten, kto jest w centrum wydarzeń w danym momencie, bo od strony technicznej właściwie już każdy może robić zdjęcia. Co prawda jest coś takiego jak kadrowanie, jak cała masa innych rzeczy, ale chyba wasza rola się zmieniła, mam na myśli na przykład ciebie, że jednak no, jest garstka fotoreporterów, którzy pokazują prawdziwe emocje.
Każdy z nas sobie ustawił tą swoją drogę zawodową tak, jak uważał. Ja akurat wybrałem taki kierunek, natomiast trzeba sobie jasno zdać sprawę z tego, że to, co mówiłeś wcześniej o technologii, dzisiaj telefony, smartfony, telefony komórkowe mają takie możliwości i takie matryce, które 20 lat temu miały profesjonalne aparaty fotograficzne. Absolutnie profesjonalne za ciężkie pieniądze. To dzisiaj każdy ma taką możliwość, taką technologię w kieszeni.
I zrobienie zdjęcia, które tylko i wyłącznie informuje o tym, co się dzieje przed widzem, przed fotografem, to już jest o wiele, wiele za mało. I już od dłuższego czasu tak jest. Dlatego fotoreporterki i fotoreporterzy będą niepotrzebni, skoro będą mieli tylko i wyłącznie do zaproponowania to, że przefotografują to, co jest przed ich obiektywem.
Straszne.
Nie, to jest... Ja to porównuję do dorożkarzy. 100 lat temu pewnie też sobie stali dorożkarze w centrum Katowic i patrzyli na samochód, który przejeżdża i mówili, nie, to się nie uda, gdzie tam, to jest, psuje się, hałasuje, w ogóle co to spaliny, śmierdzi, to nie, benzynę trzeba do tego lać. Kto to widział? Dorożki będą wiecznie.
Mam jeszcze jedną profesję, zecer. Ty wiesz akurat, kim byli zecerzy, ale tak. Wiele osób nie wie. To byli, drodzy Państwo, ci specjaliści, którzy składali szpalty w gazetach. I zniknęli w ciągu dekady? Nawet nie.
Tak, i fotoreporterzy w rozumieniu przenoszenia tylko i wyłącznie suchej informacji na łamy gazety też moim zdaniem nie mają racji bytu samodzielnie. Jeżeli do tego nie dołożą możliwości czy umiejętności zrobienia w pewnym sensie fotofelietonu, własnej wypowiedzi autorskiej, albo na przykład tekstu, dołożenia do tego tekstu, czasami obrazu ruchomego czy dźwięku, to wszystko ewoluuje. I zapierając się, że ktoś chce być klasycznym fotoreporterem w rozumieniu tego słowa, znaczenia tego słowa, że tylko i wyłącznie zdjęcia, to nie ma sensu. Musimy ewoluować, bo tego wymagają od nas, świat tego od nas wymaga, to co się dzieje wokół nas.
Odbiorcy również.
Tak.
Chciałem się zapytać o jeszcze jeden cykl na koniec, który powoduje u mnie uśmiech, pewnie jak u wielu odbiorców, bo to jest też troszkę taki mój Śląsk. Mam na myśli cykl Riviera, który jest u ciebie. To są hałdy, a jednocześnie ludzie, którzy odpoczywają, opalają się i kąpią się chyba w gliniankach.
Tak, tak. To są chłopcy na wagarach. To są chłopcy na wagarach. W różnych miejscach to robiłem. Zabrze, Świętochłowice, Ruda Śląska.
I dalej takie miejsca są na Śląsku.
Są, tak, tak. Wystarczy po prostu przejść jakieś krzaki, wejść gdzieś tam z tyłu Huty Pokój, <laughs> albo pójść na obrzeża miast. Tak, i takie miejsca można spotkać. Druga rzecz to jest też taka, że trzeba nie bać się podejść do ludzi, którzy tam po prostu, nie wiem, opalają się czy się kąpią.
I pytasz, <clears throat> czy mogę fotografować?
Tak, oczywiście. Tak, jasne. W ogóle rozmawiam o tym, co się tu dzieje wokół tego, gdzie oni są, gdzie mieszkają, gdzie żyją, jak żyją i tak dalej. Samo zainteresowanie drugim człowiekiem dużo daje.
Dobrze, że Cię mamy, Arek, bo kiedy patrzę na zdjęcia Śląska z XIX wieku, z początku lat, czy z początku XX wieku, to pozostają nam tylko pocztówki. Jest bardzo niewiele materiału fotograficznego prezentującego Śląsk taki, jaki był naprawdę. I cieszę się, że będziemy mieli przez wiele, wiele lat, jak sądzę, taki punkt odniesienia o świecie, którego już nie ma.
Bardzo mi miło, chciałbym, żeby tak było.
Na zakończenie naszej rozmowy mam dla Ciebie prezent. W wolnej chwili, kiedy odwrócisz już wzrok od obiektywu patrzącego na Śląsk, spójrz w kosmos, to moja książka Kosmos, wyznaczam nową trasę. Z taką oto dedykacją dla Arka Goli, z podziękowaniem za nieustanne pokazywanie światu pozornie niewidzialnej strony Śląska.
O, cudownie, dziękuję Ci bardzo.
Ja Ci dziękuję za rozmowę. Drodzy Państwo, fotografik, artysta, dr Arkadiusz Gola.
Dziękuję, do usłyszenia.